To pamiętam, że właśnie na jakimś tam kolejnym koncie, gdzie był bonus 100 zł, kurde, tak to już jest siódmy, tak dobrze mi idzie, tak mam chyba, nie wiem, tam załóżmy, nie pamiętam, ja też nie chcę przekłamywać, załóżmy, że mam 300-500 zł, to już jest, kurde, super, nie?
Mhm.
Tak, a spróbuję sobie jeden taki odważniejszy kuponik za ten bonus, i tak muszę coś postawić, to nie będę się bawił w kursy 1.01, dam sobie szansę, nie?
Okej. Zasłużyłem na...
I kurczę, pamiętam, że miałem chyba na kuponie 10 meczów, nie? Z czego większość jakieś takie 1,20, 1,30, jeden tam 1,80 i wszystko siadło.
Mhm. No, no.
Został jeden ostatni z piłki ręcznej niemieckiej po kursie 1,01.
Pewniaczek.
Pewniaczek, nie? Ale został, nie? Już, kurczę, to się dzieje.
To się dzieje.
Ja miałem takie, ja pierdzielę, nie?
No.
Że ja zaraz będę miał 1000 złotych, nie? Jak to mówią, coś tam seven figures, coś tam, four figures, nie?
No. No.
I pamiętam, że moja reakcja była taka, że właśnie wziąłem mojego brata, Jacek,
Sprawdź mi.
musimy porozmawiać, nie? Coś się wydarzyło, nie? I pamiętam, że ja z takim napięciem, on może tego nawet nie pamięta, nie? Ale ja to pamiętam po prostu jakieś takie wybiórcze momenty, że chyba wygrałem 1000 złotych, nie? <laughs> Wiadomo, z perspektywy dzisiaj 1000 złotych, no to nie jest <laughs> nagłówkowe <laughs> cokolwiek, nie? To nie jest clickbait, to nie jest news, ale z perspektywy tamtego emocjonalnie dziecka, powiedzmy,
Nie, no to dalej, ale to dalej jest. Ale siadł ci ten kupon w końcu.
remis był.